Kochani, zanim do Słowa Bożego, to chciałbym przywołać dwa wydarzenia, dwie sytuacje, dwa kawałki ziemi, które niektórym z nas są znane, a niektórym nie. Jeden kawałek ziemi to jest winowska ziemia, znana. Drugi kawałek ziemi, bardzo malutki terytorialnie, to jest zakład karny pierwszy i drugi, bo są dwa w Strzelcach Opolskich. Jedna sytuacja sprzed kilku tygodni, w których razem z siostrami naszymi wzięliśmy udział. Nazwijmy to tak, wy parafianie. Nawet większość z was nie wiedzieliście o tym, natomiast z siostrami naszymi, kiedy zaczął się czas pandemii i sami mieliśmy strach po prostu i zmartwienie i milion pytań bez odpowiedzi. W oczach i w wyobraźni biegały tylko różne zdjęcia z różnych części świata. Coś, do czego wiedziałem, że zaprasza mnie Pan Bóg. I do tego zaprosiłem też siostry. To któregoś wieczora wzięliśmy Najświętszy Sakrament i przez 2,5 godziny, czy prawie 3 godziny spacerowaliśmy z Panem Jezusem, idąc od domu do domu i błogosławiąc. Wiadomo, że przez te 2,5 czy 3 godziny byliśmy wezwani w środku, w sercu do tego, żeby się modlić. No ale jak przez 3 godziny? Modliliśmy się różańcem, śpiewaliśmy. To już była noc, bo wszystko się zaczęło między noc, wieczór, od 8 chyba do około 11, ciemno. I wiedziałem w którymś momencie tej naszej modlitwy, kiedy niosę przed sobą Pana Jezusa i już trochę ręce mnie bolały, wiedziałem, że Pan Jezus chce od nas jednego. Uwaga, użyję takich słów, żebyśmy prorokowali nad naszą wsią. Żebyśmy wypowiadali proroctwa nad wszystkimi mieszkańcami, nad tym kawałkiem ziemi, który, nazwijmy to, jest nasz. A potem, kiedy byliśmy na końcach wsi, to wiedzieliśmy, że potrzeba błogosławić całą ziemię i prorokować nad całą ziemią.
Jak to wyglądało? To nie idzie o gest. To idzie o takie poruszenie serca, proroctwo, że wypowiadam słowo Boże, ten dom i jego mieszkańcy należą do Ciebie. Boże, ten dom i jego mieszkańcy są Twoi. Ty jesteś ich właścicielem. Jezu, Ty odkupiłeś swoją krwią mieszkańców tego domu. Jezu, te małe dzieci, które są niczego nieświadome, są Twoje. I ten kawałek ziemi i pól też należy do Ciebie. Kochani, rozumiecie, co tam się działo wtedy? Nic wielkiego. Ale wiedziałem, że Pan Bóg zaprasza mnie, nas do tego, żebyśmy w tym doświadczeniu strachu i zamknięcia wielu nie umiało nosa wystawić za drzwi. Tak wielu z nas sparaliżował lęk. I ja nie byłem taki odważny. I to nie jest tak, że się nie bałem. Tylko wiedziałem, trochę jak prorok Ezechiel, ten, o którym słyszeliśmy pierwsze czytanie. Prorok Ezechiel został zawołany nad dolinę, nad cmentarz, gdzie były same suche kości. Cmentarz Izraelitów. Bóg jakby chciał wypróbować jego wiarę i mówi: proszę cię, posyłam cię tam, prorokuj nad tymi kośćmi. Mów do tych kości. No jak? Była ta dolina pełna kości. I polecił mi Bóg, pisze Ezechiel, abym przeszedł dookoła nich. I było ich na tym obszarze bardzo wiele. I były zupełnie wyschłe. I Bóg rzekł do mnie tak: człowieku, czy te kości powrócą do życia? Bóg pyta Ezechiela. I Ezechiel mówi: Panie, Ty to wiesz. I Bóg powiedział do niego tak: prorokuj nad tymi kośćmi i mów do nich tak. Wyschłe kości, słuchajcie słowa Boga. A Bóg mówi tak: oto ja wam daję ducha, żebyście ożyły. Rozumiecie, prorok Ezechiel usłyszał, że Bóg mówi mu, mów do tych suchych kości, że one będą żyły. Na rozum To jest absolutnie niepojęte. Jak mogą suche kości ożyć? Kochani, jeżeli Bóg dał prorokowi Stary Testament, setki lat przed narodzeniem Chrystusa, takie poznanie, my nie musimy tak robić, bo Bóg nas do tego nie zaprasza. Ale wierzę w to bardzo, że historia Ezechiela i tej Doliny Kości powtarza się w różnych częściach ziemi, właściwie na każdym kawałku ziemi, naprawdę teraz i w każdym momencie historii dziejów. Tymi suchymi kośćmi to są wszystkie, nazwijmy to, nieszczęścia rodzinne. Co dom, to historia. Jak nie ból w małżeństwie, to ból między rodzicami a dziećmi, albo niezgoda u dzieci, bo się zwadzili przez majątek. Jakby rozprowadzać te nasze więzi rodzinne. Można by nazwać co 10 arów Dolina uschłych kości. Kochani, wierzę, że teraz, dzisiaj, w Wigilię Zesłania Ducha Świętego, w te święto, Bóg mówi do nas, bo my jesteśmy dziećmi Nowego Testamentu, dziećmi Boga. My, kiedy byliśmy ochrzczeni, dostaliśmy pełnię Ducha Bożego, a potem jeszcze jakby na dokładkę w bierzmowaniu. A potem jeszcze za każdym razem, kiedy prosimy, przyjdź Duchu Święty. I Duch Święty przychodzi. Jeżeli On jest ożywicielem, jeżeli daje życie, to mówi, żebyśmy, jak wchodzimy do tej doliny uschłych kości, żebyśmy prorokowali. Ten dom należy do Ciebie, Boże. Rozumiecie, że nasze mamy, nasze babki, pokolenia starsze przed nami, one nie operowały takim słowem, że tam mają prorokować i tak dalej. To wyglądało prosto. Różaniec albo, powiem tak, na spamięć godzinki i nad swoim domem, nad swoją rodziną wyśpiewały Bożą chwałę. Nic innego nie leciało, tylko było pozdrowienie Maryi, cały dom wypełniony. Można by powiedzieć, jakby ta dolina suchych kości, no bo przecież u naszych przodków też się wadzili, też pili, też się kłócili, wszystko jak dzisiaj. Mamy, kobiety, ile było śmierci w domu, ile dzieci się rodziło, 10, a z tego 3 albo 5 zmarło.
Czy ten czas różni się od tego, który był 100 lat temu? Trochę inaczej. Inaczej wygląda ta dolina uschłych kości. Ale myślę, że dzisiaj, kiedy przeżywamy zesłanie Ducha Świętego, to jest ten moment, kiedy Bóg mówi: ja Ciebie potrzebuję, żebyś był prorokiem, jak Ezechiel nad swoją doliną suchych kości. My zrobiliśmy to tak poradnie bardziej lub mniej. Trzymałem się Pana Jezusa, nie ja Go trzymałem, tylko ja się Jego trzymałem. I dzięki Bogu nasze siostry, z którymi szedłem, czułem się pewniej. One, mam nadzieję, że czuły się pewniej ze mną, ale to <laughs> ja miałem więcej strachu niż one. I trzymaliśmy się Pana Jezusa, myślimy, Panie Jezu, no przecież my należymy do Ciebie. Przecież ten cholerski koronawirus nie może nas zabić. Tylko zrobiliśmy to, co umieliśmy. I to nie jest zabobonna wiara. Jak ktoś postawił gromnicę w domu i jak ktoś do okna swojego mieszkania postawił figurę, to nie jest zabobon. Przecież jak ta moja Matka Boża w jednym z okien na plebanii stoi, to nie dlatego, że jest ozdobą. Tylko każdy, kto przechodzi i widzi na wieczór, ten dom należy do niej, po prostu. To ona tu jest gospodynią. A nie dlatego nie mam gospodyni. Ona tu ma słowo. Kochani, myślę, że niezależnie od tego, jak nazywa się ta nasza Dolina Kości, to wierzę, że Duch Święty dzisiaj się upomina o to, żebyśmy się nie bali. Nawet, ja przypuszczam, że tak jak ten Ezechiel, no Panie, czy one ożyją? <laughs> A Bóg mówi, no jak będziesz prorokował, to tak. Ezechiel mówi, no Panie, Ty wiesz lepiej. Według mnie nie ożyją. I możliwe, że to jest tak, że my czasem, jak nas coś naprawdę przerasta, bo się wszystko sypie i nie ma nadziei. A takich sytuacji moglibyśmy wyliczać mnóstwo. Choroba, praca, relacje, grzech, niewiara, po kolei. Usłyszałem niedawno, że jako katolicy, jako wierzący w Pana Jezusa nigdy nie powinniśmy mówić nie ma nadziei. Albo nigdy nie powinniśmy mówić jesteśmy bezradni. Ja mówię, dlaczego? No bo Bóg jest. On nie jest bezradny. No tak, ja jestem bezradny. Jak sam, to jestem bezradny.
Ląduje na ten drugi kawałek ziemi. Parę arów, metrów kwadratowych. To bardzo krótko. Bo myślę, że nieraz będzie w czasie rekolekcji ksiądz Józef o tym mówił. Wyobrażacie sobie 2,5 tysiąca więźniów w jednym i drugim więzieniu? I wszystko na kupie. Przecież w tym domu nie ma grzechu, którego by się nie popełniało. W tych więzieniach nie ma rzeczy, których nie widziały ludzkie oczy. I ten nasz ksiądz Józef. Możliwe, że z relikwiami świętego Jana Pawła, albo możliwe w małym złotym naczynku z Panem Jezusem od jednego chłopa do drugiego. Wiecie, dlaczego to robi? Bo wierzy, że wszystko jest możliwe. I nawet jak oczy mówią mu i ludzie, że to 99% nie ma sensu w ogóle, to przecież on robi to, bo Jezus mówi mu: Józiu, prorokuj. I to jest niezwykłe. Jak można zobaczyć kogoś, nad kim już wszyscy postawili krzyżyk. Jak rodzi się nowe życie. To tak jakby słyszeć, wiecie, jak kości suche się po prostu nawijają mięśniami i wszystko zaczyna rosnąć. I z takimi podstrzelcami mieszka, którym udało się, albo którzy przyjęli to proroctwo i mieszka razem z nimi. Kochani, to wiąże te dwa kawałki ziemi, przywołuje w myślach te różne doliny kości i nas. Czasem nasze serca są jak pustynia, jak suche kości. Nic ze mnie nie ma. Sam potrzebuję, żeby ktoś na mnie wypowiadał proroctwo. To jest jak biedak. Stoi przed wami i po prostu potrzebuje, żebyście wy czasem wołali: Boże, przecież ten Gieniu ksiądz należy do Ciebie. Ja potrzebuję takich słów, po prostu. Jakbym się gubił, to przecież ja potrzebuję takiego słowa, żeby wasze słowo sprawiło, że będę żył.
Ja dla was, a wy dla mnie. My dla siebie nawzajem. I na koniec, kochani, ta Ewangelia, to ona jest niezwykła. To jest 7. rozdział Ewangelii, którą pisze święty Jan. Święto namiotów, wielkie święto Żydów. I Pan Jezus stanął przed Izraelitami, którzy się zebrali w Jerozolimie i mówi do nich: jeżeli ktoś jest spragniony, a wierzy we mnie, niech przyjdzie i pije. A rzeki wody żywej popłyną z jego wnętrza. Kochani, wiele lat myślałem, że Pan Jezus mówi naprawdę, ja w oczach miałem obraz Jezusa Miłosiernego, że to z Jego wnętrza wypływają wody żywe. To był błąd. A jasne, że z Jego wnętrza wypływają źródła wody. Ale Jezus mówi tak: jak przyjdziecie do mnie, ja wam dam tej wody. A ewangelista mówi, a mówił to o duchu, którego mieli dostać. I z tego, kto przyjdzie, wypłynie źródło wody. Ze mnie. Kochani, jak my jesteśmy tu codziennie na Eucharystii, w niedzielę. Teraz wielu ludzi wypuszczonych, wygłodzonych przez tą pandemię i niektórzy jeszcze nie byli w kościele. I już mówią, sami normalnie usycham. To jest ten moment. Trzeba przyjść. Bo Bóg mówi, ja sprawię, że z twojego wnętrza wypłynie woda. Z twojego. Ja mogę być dzisiaj suchy. <laughs> Ale jak przychodzę do Jezusa, to On daje mi po to, żeby inni mogli żyć. Panie Jezu, dziękujemy Ci za Ducha Świętego, którego nam dajesz nieustannie. I dziękujemy Ci za każde wypowiedziane prorocze słowo, za każde dobre słowo, za każde błogosławieństwo. Spraw, Panie, żeby nam serce pękało z obdarowania Twojego i żebyśmy niczego nie zostawiali dla siebie, ale innym błogosławili, innym dawali. Uczyń, Panie, nasze serce właśnie takim, bo Ty żyjesz i królujesz teraz i przez wszystkie wieki wieków.
Amen.